Teraz bym udzielił głosu tutaj naszym gościom i w, zgłaszał się pan Maciej, Maciej, Wron, Maciej Wroński, prezes Związku Pracodawców Transport i Logistyka Polska. Proszę, panie prezesie, o zabranie głosu.
Dzień dobry, panie przewodniczący, dzień dobry panie i panowie posłowie.
Kłaniam się.
Witam także swoje koleżanki i kolegów z organizacji społecznych. Ja się tutaj przede wszystkim będę odnosił do projektu rządowego, który jest takim projektem bazowym, zgodnie z decyzją pana przewodniczącego. Jeśli chodzi o najbardziej takie kontrowersyjne z punktu widzenia społecznego rozwiązanie, czyli zwiększenie uprawnień pieszych, celowo mówię zwiększenie uprawnień pieszych, a nie prawna ochrona pieszych, bo prawna ochrona to jest ewentualnie w procesie cywilnoprawnym, ewentualnie sprowadza się do penalizacji konkretnych uczestników, natomiast prawo nikogo nie chroni, chroni zdrowy rozsądek, odpowiednie rozwiązania zarówno w konstrukcji pojazdów, jak i infrastruktury, natomiast prawo nikogo nie chroni. Trzeba cały czas pamiętać, że nasze prawo musi być zgodne z przepisami międzynarodowymi, a w tym wypadku powinno być zgodne z konwencją wiedeńską o ruchu drogowym. I faktycznie, analizując te przepisy, można powiedzieć tak, że propozycja rządowa w zakresie zwiększenia uprawnień pieszych jest w stu procentach zgodna z konwencją wiedeńską o ruchu drogowym, czego niestety nie można powiedzieć o propozycjach poselskich. Konwencja przewiduje, żeby w momencie wchodzenia na przejście dla pieszych oraz na przejściu dla pieszych pieszy miał pierwszeństwo i praktycznie rzecz biorąc jest to stuprocentowe odwzorowanie konwencji wiedeńskiej. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że przepisy konwencji wiedeńskiej o ruchu drogowym mówią także o obowiązkach pieszych. I wśród tych obowiązków między innymi wymieniony jest obowiązek szczególnej ostrożności, co istnieje, ale niezależnie od obowiązku zachowania szczególnej ostrożności, mowa jest, że przed wejściem na jezdnię pieszy powinien upewnić się o prędkości i o odległości pojazdu. Ja rozwinę tą myśl później za chwileczkę, dlaczego jest to tak istotne, ale zwracam uwagę, że w tym zakresie przedłożenie rządowe nie jest zgodne z konwencją wiedeńską.
Teraz jeżeli mówimy o ustawodawstwie europejskim, no jest bardzo ciekawy raport Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego z dwa tysiące trzynastego roku. On tam bodajże w piętnastu państwach analizuje przepisy dotyczące pieszych i jest on poprawny pod tym względem, że faktycznie w sposób prawidłowy diagnozuje uprawnienia pieszego. Natomiast ja mam osobiście zastrzeżenie do tego mm, raportu, że założenia metodologiczne przyjęte były błędne, bo zawsze w ruchu drogowym mamy komplementarne przepisy. Dotyczą one w danej sytuacji obowiązków wszystkich stron. I w raporcie pominięto przepisy dotyczące obowiązków pieszych w związku z przejściem, w związku z przejściami. We wszystkich tych państwach wymienionych w raporcie są komplementarne przepisy nakazujące pieszemu na przykład upewnienie się o widoczności pojazdów, o prędkości pojazdów, o odległości przed wejściem dla pieszych. Tego już raport Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego niestety nie mówi i tu jest jego metodologiczna e, słabość. I teraz tak, oczywiście eksperci rządowi, no bo dyskutowałem wielokrotnie, mówią, że obowiązek upewnienia się o prędkości i o odległości pojazdów wynika ze szczególnej ostrożności. Oczywiście, dla mnie, dla prawnika jest to oczywiste. Znam linię orzecznictwa sądów powszechnych, Sądu Najwyższego i można taki obowiązek wyjść. Ale zwracam uwagę, że z drugiej strony obowiązek zwolnienia przed przejściem dla pieszych, zatrzymania się w celu przepuszczenia pieszych też można wywieść z obowiązku szczególnej ostrożności, a mimo to dajemy przepis o charakterze instrukcji. I tutaj chciałem zwrócić uwagę Państwu na jeden fakt. Pieszy, w odróżnieniu od kierowcy, przeważnie nigdy nie uczył się zasad ruchu drogowego. Żaden ekspert nie tłumaczył, co to oznacza szczególna ostrożność, na czym polega. Dlatego ustawodawstwa, ustawodawca, zarówno ten międzynarodowy, jak i ustawodawca w tych wszystkich państwach, które chcemy brać za wzór, no bo one osiągnęły pewne e, sukcesy, no postanowił napisać e, zakaz, e, obowiązek zachowania szczególnej ostrożności, ale także rozwinął obowiązki pieszych i wtedy te przepisy w sposób komplementarny mogą tak naprawdę działać. No pieszy naprawdę nie jest prawnikiem, nie jest ekspertem od ruchu drogowego, żeby chcąc wchodzić na jezdnię za każdym razem przeprowadzał analizę, prawda, funkcjonalną, systemową pojęcia szczególnej ostrożności i wywoził w tym momencie swoje obowiązki. To musi być w sposób łopatologiczny po prostu napisane, bo inaczej może być tak, że pieszy przekonany tymi wszystkimi doniesieniami medialnymi, wypowiedziami, będziecie mieli przepisy, które będą chroniły wasze życie i zdrowie, no niestety będzie uwierzy, że jest nieśmiertelny, powie, jestem chroniony i chcę wchodzić. No przykłady mamy po nowelizacji przepisów dla rowerzystów, gdzie poszedł nacisk medialny na te uprawnienia rowerzystów, jak to teraz będzie bezpiecznie dla rowerzystów, niestety przyniosło to odwrotny skutek. Także w zakresie przejść dla pieszych chciałbym powiedzieć, popieramy jak najbardziej przedłożenia i, i z strony rządowej, ale jednocześnie prosimy i zaproponowaliśmy w tym piśmie przekazanym komisji uzupełnienie obowiązków pieszych o konieczność upewnienia się co do prędkości, odległości pojazdów i widoczności. Chcę tutaj zaznaczyć, że istniejący bezpo-, zakaz bezpośredniego wchodzenia pod nadjeżdżający po-, pojazd to nie jest to samo. Moi koledzy także ze związków zawodowych zwracają uwagę, że autobus, w którym wszystkie miejsca siedzące i stojące są zajęte, ono nawet w przypadku zwolnienia do prędkości trzydziestu do dwudziestu kilometrów na, na godzinę ma taką drogę hamowania, nie mówię już tutaj o sytuacjach, kiedy mamy śliską nawierzchnię, prawda, lub oblodzoną, że naprawdę nawet wejście pieszego na przejście nie tylko bezpośrednio, ale w pewnej odległości nie daje możliwości po prostu reakcji. To samo dotyczy czterdziestotonowych zestawów pojazdów ciężkich. Proszę czasami spojrzeć na takie filmiki, które pokazują często w internecie drogę hamowania, porównanie drogi hamowania samochodu osobowego, motocykla z czterdziestotonowym zestawem. Nie mówię już o takiej kwestii jak odpowiednia kampania medialna, która powinna mówić o wzajemnych obowiązkach dwóch stron, prawda, i też tłumaczyć pieszych, że wprawdzie zmieniliśmy prawo, ale nie staliście się, kochani, nieśmiertelni, a cmentarze są pełne e, osób, które miały pierwszeństwo przejazdu i potrafiły je wyegzekwować. Przepraszam za ten kolokwialny tutaj przytoczoną taką, taką, taką dykteryjkę, ale tak po prostu generalnie rzecz biorąc, szanowni państwo, jest. Dlatego apelowałbym, żeby w tym jednym zakresie, w zakresie tych przejść dla pieszych, no generalnie rzecz biorąc, zastanowić się nad dłuższym vacatio legis. W naszej ocenie jest to czas około dwóch lat, no bo potrzeba zmienić instrukcję o znakowaniu pionowym, poziomym, czyli te warunki techniczne, które są w odpowiednim rozporządzeniu ministra infrastruktury. Trzeba przeprowadzić audyt, ale być może da się to w jakimś szybszym tempie. Natomiast z pewnością nie da się tego zrobić w przeciągu czternastu dni od zmiany przepisów. Dziękuję bardzo za możliwość wypowiedzenia się.
Dziękuję bardzo <clears throat> panu, <clears throat> panu prezesowi Maciejowi Wrońskiemu.